Siemanko, witam w kolejnym odcinku Minecraft Skyblock. Jest to już kolejny odcinek, lecimy dalej z questami za chwilę. Na początek sam może pokażę, jak tutaj wyspę rozbudowałem. Tak jak mówiłem, robię ją z kamiennych cegieł. Na razie mi się udało, no to jest trochę ponad połowa, także myślę, że całkiem spoko. Dzisiaj pewnie ją już zrobię do końca. A czemu to tak przyspieszyło, to już wam pokazuję. Tylko znajdę, to mam jeszcze pełno jakiegoś kobla, czegoś. Udało mi się zrobić kilof. Jeden kilof miałem wydajność 4 i jedwabny dotyk, a drugi miałem 4-3 po prostu, więc ja sobie połączyłem. I mam teraz kilof 5-3-1, więc on jest idealny do kopania właśnie stone'a. Nie muszę teraz przepalać, zbierać tego węgla, więc myślę, że jest całkiem spoczko. No i tyle, jak chodzi o samego stone'a, to jeszcze te bloki złota, żelaza mi zostały. To od razu poziom wyspy może pokażę. Jest level, zaraz zobaczymy, który mam, bo nawet nie sprawdzałem. Poziom wyspy 127, także na kolejnego questa chyba już nawet tam mam, chyba 50 był. Dobra, co do Pawła, no Paweł jest z rodziną przetrzymywany w niehumanitarnych warunkach, zamknięty. Brak dostępu do powietrza świeżego, ani tam ziemi, ani nic, no ale trudno, no bywa, no. Ktoś musi tutaj zarabiać na tej wyspie, no. Nic nie poradzimy. Także od razu wezmę sobie te jajka, zbiorę i pójdziemy na skup. Dobra, i na skupie sobie sprzedamy te jajka właśnie. Jajka dycha za stak, więc myślę, że całkiem to jest spoko. Dobra. Od razu wam też pokażę, co dodaliśmy nowego, jak chodzi o mapę. Trochę ją rozbudowaliśmy, tutaj możecie sobie zejść. I tu zrobiliśmy takie jeziorko. Tutaj można sobie połowić. No i w sumie to tyle. Takie urozmaicenie, powiększenie mapy. I dalej ją też będziemy powiększać, a to za parę dni dopiero. Zobaczycie, co tam dodamy nowego, ale to już będzie miało jakieś takie inne zastosowanie trochę. Dobra, także wracam na wyspę. No i zobaczymy sobie, jak tam z zadaniami stoimy, co jest do zrobienia, co nie. I później zrobimy jeszcze sobie, mam w planach zacząć robić jakąś automatyczną farmę, chyba trzciny, tak mi się wydaje. Bambus bardzo szybko rośnie, jak tutaj widzicie, co chwilę coś tam idzie w górę. Ale raczej postawię na tą trzcinę. Dobra. Także zadania. Zobaczmy, co tam mieliśmy ostatnio. To zrobione, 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 zrobione to nie. Ok, zaraz zobaczę, jak tam stoję. Jak chodzi o te uprawy. I tutaj nie zrobione 16 takich rybek, 16 takich, dobra. No to już patrzymy. 16 takich, 16 takich to mam. I co do tej pszenicy i buraków, czy mam stak buraków?
Stak pszenicy mam, a buraków, oj, 40. Także troszeczkę brakuje, będę musiał sobie zasadzić. Myślałem, że mam wystarczająco, więc już ich nie sadziłem. Także póki co kończymy zadanie wędkarz, dostajemy wędkę 1-1. I drugie, no to widzimy się po prostu za chwilę. Ja to sobie tutaj zasieję. Gdzie mam nasionka tylko? Nasionka mam tutaj 25, potrzebuję jeszcze 24. Dobra, także tego... A jeszcze muszę motykę wziąć. I po prostu sobie tego bambusa na razie tam skopiemy. Zasadzimy 24 właśnie tutaj buraki i będzie gitarka. Także pikniemy, pikniemy. Ogólnie mam 5 koła. Jakbyście się zastanawiali, skąd 5 koła mam, to głównie zarabiałem właśnie albo na bambusach, na tych jajkach, albo jeszcze dużo właśnie ze sprzedaży stone'a, czy tam kamienia. Więc takie rzeczy ogólnie polecam. Stone'a się trochę nakopałem w zasadzie. Łowić trochę też połowiłem. Także pokażę wam też może poziom prac i tak dalej. 16 poziom górnika, 11 wędkarz. Tak to wygląda, także tam sobie trochę tego robiłem właśnie. Dobra, buraki zasiejemy. Czy mam kości, żeby to wszystko urosło? Nie wiem, zaraz zobaczę. 25 tutaj zasadziłem. Reszta dam bambusa. Niech se rośnie, zarabia. No i tyle, zrobimy sobie po prostu cięcie. Dobra, jestem już chwilę z powrotem. Tą kamerkę dałem też trochę wyżej, bo w sumie nie zwróciłem na to uwagi, jak było. Ale teraz jest już ok. Jak tutaj widzicie, pierwsze buraki zaczęły właśnie wyrastać, więc sobie zbiorę. I też znalazłem w skrzynce 5 kości, co miałem. Więc sobie zaraz spróbujemy to po prostu wyrosnąć. Ale tak jeszcze przejrzałem sobie następne questy, jakie są na następnym poziomie. I zobaczyłem, że potrzebuję drewno na pewno. I to drewno inne niż mam, to jest tam... Zaraz zobaczę w sumie, jak to się nazywało. Chyba to był świerk. Także trochę dirta muszę stąd zabrać po prostu pod te drzewa. I będę musiał właśnie tego drewna narąbać. Także tego sobie troszkę zbieram. 7 chyba będzie wystarczająco. Tutaj damy jeden, oddamy, żeby to zatkać. To sobie zbiorę. I jest git, jest trochę mobów. Także te buraki zaraz zbierzemy po prostu. A w międzyczasie tutaj zrobimy takie miejsca na te drzewka.
3, 4, 5, 6, 7, dobra. I teraz idę do Warp sklep. Sklep 1 to był, z sadzonkami. Także tutaj idę. I spruce. Spruce jest tutaj. To jest tak za 3,5 koła, tutaj my chcemy jedną w takim razie. Dobra, więc bierzemy jedną. Na aha, mogę też zobaczyć. Nie wiem, czy w ostatnim odcinku było aha, czy nie, ale ogólnie to jest taki rynek jakby. I tam możecie właśnie różne sobie rzeczy znaleźć. O, pół staka buraków akurat bym miał za stówę. No ale już zasadziłem teraz, więc nie będę po prostu tego kupował. Następna strona, coś fajnego może? Stak za 170. Okej, zaraz pomyślimy. Ale póki co tutaj klepiemy zombiego. W złotej zbroi, kurde, temu się powodzi dopiero. Dobra, no i to sobie zasadzę. I chyba nawet wydam mączkę na to. Siekiery nie wziąłem. Żeby mieć po prostu więcej sadzonek już, żeby to tam już rosło. Siekiera, siekiera, tutaj siekiera, dobra. Biegnę, biegnę, biegnę. Dosyć wysokie drzewo urosło. Tak przynajmniej wygląda. Tak całego nie zetnę od razu. Braków jeszcze 20. To tam zaraz urośnie na pewno. Dobra, więc mamy 8 drewna. Potrzebujemy stack chyba tego i stack zwykłego. Więc w zasadzie to zwykłe też zetnę i zasieję nowe, bo aż tyle to nie mam. A i wybuchł tutaj ten. Tylko żeby kurde mi kur nie zabił. Mam nadzieję, że tam przeżył jakieś. Chociaż niebezpiecznie. Okej, jeszcze słychać kury. Już się przestraszyłem, że mi wszystkie kury zabiło. A chyba jeszcze coś tam żyje, nie? Ta, coś tam słychać. Ale ogólnie będę musiał tam wejść i je tam rozmnożyć. I jest limit, zobaczmy. 25 na 30, to nie tak dużo zginęło w zasadzie. Ale zamach na Pawła był. Ciekawe, czy sam Paweł zginął. Nie fajnie generalnie. Dobra, także to sobie zbieram. Sadzonki też jakieś poleciały. Na razie tak zostawmy. To sobie zatkamy. Jedzonko mamy full, więc mogę to schować. I co, i co? Jeszcze kilka sadzonek weźmiemy. I zobaczmy, czy dropią z tego sadzonki. Jest, jedna spadła. Trzy nawet, dobra, to kozacko. To trzy od razu stawiamy. I resztę dajmy te 5 dębów zwykłych.
Dobra, no i kozak, kolejna sadzonka. Sadzonki do skupu muszę dodać, to też o tym zapominam cały czas, ale po odcinku pewnie już będą. Dobra, to tutaj rośnie. Zobaczymy, jak z tymi burakami. Buraki, buraki. Dobra, trochę wyrosło. Zobaczymy, czy damy radę najwyżej z tą mączką. Oj, tutaj zebrałem niegotowe. Nie fajnie, nie fajnie. Dobra, gotowe, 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 gotowe. A nie, to nie są jeszcze gotowe. Pomału, znaczy nie widać do końca, kiedy są gotowe, kiedy nie. Dobra, 53, 54, 55. Dobra, jeszcze 9. No i dobra, ostatnie ziemniaki. Zbieramy już komplet, musi być, nie ma, że nie. Jest, mamy stack cały. Także od razu zadanko. Ogrodnik 2, cyk. I adept ukończony, dobrze. Patrzymy nowe, jak to się mówi, zadania trzeciego poziomu. Jest to weteran, tutaj mamy 7 zadań. I po kolei może. Potrzeba więcej kobla, zbierz całe EQ, 4 paski. 4 paski kobla, czy ja tyle mam? Raczej mam. W tych skrzynkach tam widzieliście, było sporo. Także zaraz tam zaglądamy. Ale z racji, że wyrosło drzewo, to jeszcze drzewo zetniemy. I zasadzimy sobie nowe. To niech będzie ten dom znowu. Ja mam w ogóle diamentową motykę? Skąd ja mam diamentową motykę? Aha, z questa, dobra. Się tak zastanawiam, czy skraftowałem przez przypadek, czy o co chodzi. No dobra, jest już git. Wszystko wiem. Dobra, i całe kół kobla. Tylko żeby mi creeper ten nie podlazł. Muszę teraz sobie odłożyć tej temki i tego kobla sobie wziąć. Czy mogę zrobić to tak? O, mogę tak zrobić. Takie fajne triki. A więc chwilowo to sobie podmieniamy. 3, 4, 5. Dobra, jest całe kół kobla. Uuu, burza jakaś tam idzie. Dobra, górnik 3. Zadanie ukończone, za to nagroda to był kilof 2, 3 żelazny. No mam lepszy, ale zawsze za darmo to może być. Czy za darmo? No za kobla niby, ale wiadomo. Zadanie to zadanie. Dobra, i Dorwal 3. Tutaj mamy właśnie te dwa staki drewna. Gdzie mój miecz? Gdzie mój miecz? Tutaj. Mamy te dwa rodzaje drewna. To sobie będę w międzyczasie zbierał, bo póki co jeszcze mi tam brakuje. Dobra, creeper na razie bezpieczna odległość. Będę musiał potem to poświetlać, bo w międzyczasie jak buraki rosły, to sobie ten teren troszeczkę też powiększałem.
Dobra, co do zadań dalej? Poziom wyspy 60, no to 60 już mam, 120 nawet. Bankier 2 koła potrzeba, mam 5, więc też robimy. I znowu pan zombie. No nie fajnie, że akurat jest noc. Jeszcze pajączek tutaj. Ale ogólnie za budowniczego dostaliśmy generator stone'a. Już wam pokazuję, jak generator stone'a działa. Generalnie stawiacie go, pojawia się stone i on się cały czas odnawia, więc na nim możecie sobie cały czas kopać zamiast na wyspie. No weźmy sobie przykładowo ten kill off. Dobra, no i sobie kopiecie i ten stone się odnawia. I z tych stoniarek jest właśnie 20% większy drop, czyli większa szansa właśnie na żelazo na przykład. Jak chcecie zebrać taki generator, to na shifcie i wam wylatuje. I możecie na nowo postawić w innym miejscu, więc z tym problemu nie ma. No problem to jest tutaj dziura. No nie zrobię tak. Generator póki co sobie schowam, ale pierwszy już jest odblokowany. Też można skraftować, crafting na spawnie. No i dobra, patrzymy dalej. Challenge. Dalej, weteran, ogrodnik. No bambus tak mam, ale kelpa nie mam, więc teraz będziemy sobie robić pojemnik, pomieszczenie do kelpa. To będzie trzeba wodą zalać. Dalej tutaj łowienie. No rybek tyle jeszcze nie mam, więc to sobie połowię tam w wolnym czasie po odcinku pewnie. I doświadczony 1, 250 hajsu nagroda, to mogę też zrobić. Dobra, także resztę questów sobie tam w międzyczasie będę robił najwyżej. No może tego kelpa zrobimy, to pomieszczenie. To raczej dużo czasu nie zajmie. Drugie wiaderko z wodą tutaj, ok. Tutaj będziemy nieskończone źródełko potrzebować, żeby to wypełniać. Duże jakieś to nie musi być. Czy kelpa mam w ogóle, to szczerze mówiąc nie pamiętam. Zaraz zobaczę. Jak się nie mylę, to ten kelp rośnie na wszystkim, więc też problemu nie ma. Może nawet trochę za dużo co zrobiłem. Dobra, więc cyk, cyk. I wypełniamy to sobie wodą. Czy mam kelpa, czy mam kelpa? Nie mam kelpa, także trzeba kupić. Aha, ktoś wystawił może? Jest 4 kelpa 350, tak kelpa za 1000, normalnie jest chyba za 500. Także weźmiemy tą czwórkę i go sobie tutaj położymy. To będzie rosło, sobie ten stack uzbieramy. I dobra, teraz szybka ścinka drzew jeszcze. I przechodzimy już do głównego celu, czyli budowanie tego z trzciną tej farmy.
Tu kolejny dąb. 5 koła mam z powrotem, w międzyczasie też jakiegoś bambusa sprzedawałem. Jakby ktoś pytał. Dobra. Jeszcze dwa drzewka, chyba że inne wyrośnie w międzyczasie. Dobra, bo sadzonki i tak dalej w skrzynce zostało. Tu mamy tyle tego. Tego mamy tyle. Tu mamy po pół staka mniej więcej, więc jeszcze z 2 razy tyle brakuje. A dębowego nawet więcej. Dobra, dwa świerki zasadzimy. I zaczynamy budowę. A zaczniemy od skopania w ogóle tego wszystkiego, bo umieszczę sobie to w rogu, żeby jakoś tam nie zawadzało. I myślę, że będzie git. Dobra, łopatę mam, nie mam łopaty. Tak. Dobra, także tą wodę sobie tutaj trochę zbiorę. Dwa wiaderka, resztę mogę tutaj zostawić, żeby się jej po prostu pozbyć, żeby się nie rozlała. I zaraz to wszystko skopiemy i do rogu to wyrównamy. A nawet samo to się rozwala. Trzcina bez wody. Dobra, i bambusik zbierany. Kaktusik, bambusik. Dobra, buraczki za chwilę. No a taką łopatą to śmiga. Taka łopata dostępna z KitVip. KitVip, nie, to jest SVIP akurat chyba. SVIP co 2 dni ma itemki. A w ogóle jak są jakieś uprawy, czy jak jest ta ziemia po motyce przejechana, to dłużej się to skupuje. To nawet nie wiedziałem. Dobra, bo jest całe EQ. Jeszcze koble mamy do skopania. A mam Ender Chesta w ogóle, to mogę sobie na razie bambusa wrzucić, czy coś, co będzie do sprzedania na przykład. Dobra, niech będzie tak. I sobie zbieramy to, co tam jeszcze wypadło, co leży. No kaktusiki też. I dobra, na sam róg. I to ma mieć wymiary... No zaraz zobaczycie. Zacznijmy od piasku może.
Dobra, tutaj dziurka, to będzie to wypadało, no może niekoniecznie do niczego. Tutaj hopper by się przydał. I skrzyneczka, także od razu to zrobię.
I potem zetnę drzewa może. Dobra, drzewa ścięte w większości, te co tutaj były. Jedno jeszcze teraz wyrosło. Do questa brakuje tylko jeden dąb, bo akurat wydałem przed chwilą na skrzynki, ale to nie ma problemu, zaraz po prostu się wyrośnie nowy. Tutaj, że armia zombie mnie atakuje, no. Nie macie co robić. Deszcz pada, wy co? Pełno mobów się respi. Pochodni dalej nie zrobiłem, bo po co? Dobra, więc tutaj takie zejście by się przydało zrobić. Tą wodę może zabiorę już. Okej. Mam flya, więc mogę sobie tak zlecieć spoczko. Jak skrzynkę dam tutaj, tutaj hopper. Będzie git. Będzie git. Przykładowy teścik. Gdzie ta trzcina? Coś mnie oszukałem z trzciną. Dobra, mniejsza. Potem się przetestuję. Ale generalnie powinno spływać do tego właśnie. Nie wiem, czemu teraz ta trzcina w ogóle nie wypadła, ale no nic. Dobra, tutaj będą schodki, to będzie to łatwiej dostępne. A nie, już wleciała tutaj ta trzcina. Dobra, to jest git. Przykładowo jedna cegła. Ale to śmiga po tej wodzie. To dlatego nie zauważyłem chyba. Dobra, także to jest ten pierwszy poziom. I co dalej, co dalej? Te obserwatory chciałem zrobić. Tylko potrzebuję kwarcu i redstone'a. Crafting jeszcze muszę sobie zaraz przypomnieć. Dobra, chciałem mieć do skrzynek, ale to jest pełno mobów. Więc pójdę sobie w warp sklep od razu. A to sobie zrobię miejsce trochę. Sobie schowam temki do EQ. Także niech będzie tak. I redstone i kwarc jest w drugim sklepie akurat. Kwarc, stack za 250, dobra, to biorę. I redstone, 16 redstone'a za 400. No redstone'a sporo pójdzie. Wezmę 4 razy na razie, to jest tak. Wracam na wyspę. Okej, moby zniknęły, więc w sumie spoko. To jeszcze mi creeper w ogóle wybuch piecyk wysadził. Jak tam kelp rośnie. Trochę urósł, więc można sobie tutaj zebrać. 12, ok. To położymy też nowy.
Do końca odcinka raczej nie wyrośnie całość potrzebna. Okej, bo się topię. Ale... Dobra. To craftuję teraz to. Obserwatora. A i pistony jeszcze są potrzebne, o panie. To nie taki tani interes w ogóle. To stone i drewna też potrzebuję sporo. Najwyżej tego questa sobie zrobię później. Wezmę sobie trochę drewna z tego. I pistony teraz. To było chyba tak, żelaza nie wziąłem, ok. Enderman się buguje w deszczu. Ale to nic takiego. Ok, tak to zrobię 5. Tylko nigdy nie pamiętam, co jest pierwsze, czy jest redstone, czy to, więc zrobię sobie tak. Ok, czyli odwrotnie. Dobra, no i 5 pistonów. No będę potrzebował więcej, ale na razie tak testowo sobie weźmiemy tą piątkę. I co dalej, co dalej? Dalej ten obserwator. To były 2T na pewno. Dobra, zobaczę crafting, bo nie jestem pewny. Dobra, mam już crafting odpalony. To jest jednak jeden kwarc po 2T tutaj. I tutaj stone. Jest obserwer. Dobra, dwa obserwery. No to więcej kwarcu oczywiście. Na razie tak. Oj nie, creeperku. Oj, oj, nie, nie, nie. Dobra, już myślałem, że wybuchnie. Dobra, jest gites. Dobra, jak to tu w ogóle będzie wyglądało? Sam jeszcze do końca nie wiem. Obserwerów jeszcze nie używałem, szczerze mówiąc. Zastanawiam się, jak to działa. Ale chyba drugą stroną, nie? Tak mi się wydaje. Dobra, jak mówiłem, obserwerów używam pierwszy raz. Właśnie sobie przed chwilą ogarnąłem jakiś poradnik, bo szczerze mówiąc próbowałem samemu, ale jednak średnio mi to wychodziło. Więc zamiast po prostu wymyślać, właśnie sobie odpaliłem ten poradnik. I ogólnie to wygląda mniej więcej tak, że tutaj są obserwery i pod spodem są pistony. 2, 3, 4, 5. I za pistonami robimy tutaj właśnie coś takiego i dajemy redstone'a. Oczywiście tego wszystkiego będę potrzebował więcej, ale na razie tak to wygląda. No i przykładowo połóżmy tego stone'a, znaczy kobla. Aha, to jest wyżej, no tak, obserwer. Okej, no jak widać działa. Więc jak coś tam wyrośnie, to będzie po prostu cały rządek ścinało.
Także dobra, no plus taki, że działa. Ja to sobie jeszcze ogarnę, nazbieram więcej surowców. No i tak to będzie wyglądało. Możemy ten rządek jeden dokończyć. I zaraz tym drewnem zobaczymy co i jak. Dobra, także może jeszcze na koniec zbiorę to brakujące drewno. Zakończę questa, a to w następnym odcinku zobaczycie już zrobione prawdopodobnie ileś poziomów. Albo na live'ie, zależy. Raczej live będzie szybciej niż kolejny odcinek. Dobra, także zakończmy sobie to zadanie. Jest to Drwal 3. Dobra, nagrodę w sumie nawet nie zwróciłem uwagi, co dostałem. Ale to mniejsza. Tutaj kończone, kończone, więc zostało w zasadzie tylko łowienie i ten kelp do zebrania. Kelp no tutaj sobie właśnie przed chwilą zebrałem, mam 17 i zasiałem, jak to można nazwać, że to się sieje na całej powierzchni, więc to niedługo pewnie też będę miał. Może sobie skończę to też poza odcinkiem, czy tam na live'ie. No i chyba tyle, sobie też połowię, więc w następnym odcinku pewnie też będzie sporo zmian, jak było na tym. Dobra, także w tym odcinku to na tyle. Dzięki za oglądanie, na razie i cześć!